On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, o, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, wielbić Cię chcę życiem mym, wielbić Cię chcę pieśnią mą, ze wszystkich swych sił uwielbiać Cię chcę. Moja nadzieja to Ty. On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, wielbić Cię chcę życiem mym, wielbić Cię chcę pieśnią mą, ze wszystkich swych sił uwielbiać Cię chcę. Moja nadzieja to Ty. On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, wielbić Cię chcę życiem mym, wielbić Cię chcę pieśnią mą na zawsze, ze wszystkich swych sił uwielbiać Cię chcę. Moja nadzieja to Ty. On jest moim życiem, On jest moją siłą, On jest mą nadzieją. Jezus mój Pan, On jest moim życiem, moim życiem, moją siłą, mą nadzieją. Jezus.
To się wydaje czasami już jak slogan, że Jezus jest nadzieją, tak, że Jezus pomaga, ale tak naprawdę nasz bunt przeciwko Bogu, czyli grzech, skaził już każdą sferę naszego życia. Czy to sferę taką duchową, czy relacji między, międzyludzkich, czy to w małżeństwie, czy w rodzeństwie, czy, czy w pracy. Gdzie się nie rozejrzeć, gdzie nie dotknąć, czegokolwiek nie dotknąć, to tak naprawdę wszystko, wszystko jest już jakieś takie popsute. I często jak rozmawiam z ludźmi, choćby w swojej pracy, to wszyscy mówią, a wie pan co, jeszcze dziesięć lat temu, piętnaście lat temu to jakoś tam było, tak? Ja, ja, ma, ja mam styczność ze szkolnictwem, z nauczycielami i sobie często rozmawiamy, że jeszcze paręnaście lat temu ta młodzież, te dzieci, to jeszcze jakoś tam to było, ale teraz jest już coraz gorzej, coraz trudniej. I grzech powoduje, że jest nam naprawdę coraz trudniej w, naszych, w naszym myśleniu, w naszym postępowaniu. Ale Jezus tak naprawdę, On jest rzeczywiście tą nadzieją i dzisiaj chcemy się tą nadzieją dzielić, że jakikolwiek problem, jakikolwiek grzech, choćby było nie wiadomo jak skażone nasze życie, to Jezus jest ponad tym wszystkim, bo On jest Bogiem mocnym i On zwyciężył każdy grzech każdą, i, i zwyciężył śmierć. Dlatego w Nim jest prawdziwie nadzieja. W Nim warto położyć całe swoje życie, całe swoje serce. My jesteśmy tego świadectwem. Ja byłem kiedyś człowiekiem też mocno religijnym. Praktykowałem różne rzeczy, robiłem różne rzeczy i myślałem, że to mi pomoże w życiu. Ale religia jest tylko systemem zakazów, nakazów, przykazań. Ale to nie daje życia. Tylko osobista więź z Jezusem Chrystusem daje życie, daje wolność i jest tą prawdziwą nadzieją. Halleluja.